Dzisiaj, czyli 16 stycznia, rusza tegoroczna edycja Światowego Forum Ekonomicznego. Będzie też delegacja z Polski. Miejmy nadzieję, że tym razem nie narobią nam poruty.
And this is, I can tell you.
No i w oczekiwaniu na nowe, ciekawe bądź szokujące wypowiedzi o naszej przyszłości, mam dla Was prawdziwego rodzyna spod dywanu. Wielki, dorodny rodzyn, który dotąd się przede mną uchował. Rozmowa Klausa Schwaba ze współzałożycielem Google'a Sergejem Brinem o przyszłości, w której wszyscy mamy chipy w mózgach pomontowane, o świecie permanentnego profilowania, wysyłania, pobierania informacji wprost z naszego mózgu, o świecie bez wyborów, także tych politycznych. Zapraszam. Witam Was. Wywiad, którego fragment nas dzisiaj będzie interesował, ma już kilka lat na karku, bo pochodzi z 2017 roku, czyli prognoza, że za 10 lat wszyscy będziemy mieli chipy w mózgach, no, z naszej perspektywy oznacza lat 5. Chociaż w sumie to chyba nawet nie była prognoza, to było bardziej takie gajenie, kameralny panel o technologiach przyszłości, tylko Klaus Schwab i Sergey Brin. Było widać, że to jest mniejsza salka i Klaus Schwab był moderatorem tej rozmowy. Żeby ją rozbujać, narzucał różne tematy i zadawał pytania.
A wyobrażasz sobie taką sytuację, żeby publikować na Facebooku status swojej kupy?
No ale przechodząc do wątku chipów. Klaus Schwab zadał pytanie, czy Sergey Brin wyobraża sobie świat taki za 10 lat, w którym wszyscy w tym studiu będą mieli chipy.
Can you imagine that in 10 years when we are sitting here, we have an implant in our brains?
Człowiek nienormalny.
Tyle, że chipy w mózgu to jest małe miki. Posłuchajcie tej wizji, w jakim celu miałyby być one wykorzystywane.
And I can immediately feel, because you all will have implants, I can, and we measure your brain waves, and I can immediately tell you how the people react, or I can feel how the people react to your answers. Is it imaginable?
Ja w tym materiale daruję Wam mój komentarz odnośnie wizji, w której za kilka, kilkanaście lat wszyscy będziemy mieli chipy w mózgach, no bo co ja Wam mogę powiedzieć? Nawet jeżeli za to 5-10 lat wydarzyłaby się rewolucja technologiczna i takie chipy byłyby dostępne w cenie smartfona ze średniej półki, no to ja nie sądzę, żeby nagle ludzie z naszego pokolenia rzucili się do sklepów i kupowali te sprzęty i potem ustawiali się w kolejkach do klinik, żeby im grzebać w głowie. Ja obstawiam przy swoim, że to są długie lata, zanim dojdzie do prawdziwych wszczepów na skalę przemysłową. Będą to nakładki, tak jak mówi o tym wizja Nokii, człowiek rozszerzony, homo augmentus. Jednak nie chcę Was tutaj zostawiać kompletnie z niczym, więc pomyślałem, że dobrym pomysłem będzie przeprowadzenie eksperymentu logicznego, zanurzenie się w ten świat, w tą rzeczywistość, będąc bogatszymi o informacje i zapowiedzi z ostatnich lat i próba wyciągnięcia wniosków. Już Wam powiem tyle, że wnioski są moim zdaniem bardzo ciekawe i niestety niepokojące. Zacznijmy od funkcjonalności, o której mówi Klaus Schwab, czyli ludzie w studiu mają chipy w mózgach i komunikują się z prowadzącymi, czy tam z reżyserką, czy to, co mówią Klaus Schwab z Sergejem Brinem, im się podoba, czy nie. Czyli ludzie mają wgraną jakąś aplikację, która umożliwia głosowanie. Pomijając różnice technologiczne, no to przecież to się będzie opierało na łapkach w górę, łapkach w dół, ewentualnie pisanie komentarzy za pomocą myśli. No i zobaczcie, że już teraz firmy na masową skalę próbują od nas jakieś dane zwrotne wykorzystać. Czy to w tych marketach niemieckich budowlanych chcą kod pocztowy, czy w ubikacji jest plansza, czy jest czysto, czy klapa nie była obsikana, czy smakuje Wam nasze jedzenie, czy podobał się nasz produkt, czy obsługa jest miła, prawda? Tyle, że przeważnie to olewamy. Jednak tutaj przechodzimy do rzeczywistości, w której nie trzeba wypełniać ankiet, nie trzeba pisać, nie trzeba dzwonić, nawet nie trzeba klikać łapek, tylko wystarczy prosta myśl. I już komunikat jest wysłany. I myślę, że jeżeli będziemy w rzeczywistości, w której tak łatwo wysłać informację zwrotną, to ludzie będą o wiele bardziej skorzy, by takimi informacjami się dzielić. Tym bardziej, że ludzi można łatwo połechtać. Wystarczy odpowiednio zadać pytanie, zanęcić, bo to jest w końcu dla ciebie, żebyś miał lepszą usługę, żeby ludzie lepiej pracowali, żeby tobie się podobało generalnie. Jesteś dla nas ważny. I to na chwilkę zawiesimy, a teraz pomyślcie o sytuacji, kiedy macie tego chipa w mózgu, a oglądacie film, gracie w grę, czy nawet czytacie artykuł online. Tutaj jest możliwość sczytywania informacji waszych emocji na bieżąco, na daną scenę, na daną informację, którą czytacie. To jest nieporównywalnie więcej informacji, które można wydobyć od widza teraz. No bo na dobrą sprawę teraz można film ocenić, łapką w górę, łapką w dół, można napisać komentarz. System wie, ile danego filmu oglądaliście, czy do niego wróciliście, no i pewnie jeszcze kilka innych informacji. Ale tutaj to jest kopalnia wiedzy, szczytywanie waszych emocji. To może kogoś przerażać, ale patrząc na ludzkość, to myślę, że ludzie się do tego przyzwyczają. No zapewne będą jakieś bezpieczniki, tak jak teraz mamy te plansze o instalowaniu ciasteczek na kompie, czy przetwarzaniu danych osobowych. Tutaj też zawsze trzeba będzie się zgodzić na przetwarzanie swoich emocji, na przetwarzanie swoich komunikatów zwrotnych. Ale to pomijając ten cały surrealizm chipów w mózgu, to może się wydawać niewinne, prawda? Ale koniec końców, jeżeli zbierzemy setki, tysiące takich bodźców, które byłyby codziennie z nas szczytywane, takie pierdołowate, nawet jak reagujecie na daną scenę w filmie, to to jest nie mniej, nie więcej, tylko głębokie profilowanie. Yuval Noah Harari, mówiąc o tym, że ludzie są hakowalnymi zwierzętami, no to właśnie miał na myśli głębokie profilowanie. Kiedy system będzie wiedział już o tobie tyle, że będzie mógł przewidzieć twoje preferencje, zachowania i rutyny. No i właśnie i tak dostosować produkt czy przekaz polityczny, byś oczywiście, że myślał, że masz wolę wyboru, jednak by z dużym procentem oszacować, że ty się akurat skusisz na ten produkt, usługę lub przekaz. Może nawet bardziej on do ciebie trafi, mimo iż początkowo jesteś na nie. Może cały czas na nie zostaniesz, ale ziarenko zostanie już zasiane. Po pierwsze, wiedza biologiczna, czyli opracowanie bezpiecznych dla nosicieli i funkcjonalnych chipów. Po drugie, moc obliczeniowa, by można było te wszystkie dane przetworzyć. No i właśnie, na końcu dane. Bardzo dużo danych o tobie. Na pozór dane, które są pierdołowate, ale to wszystko będzie się składało na obraz twojej psychiki. No jeżeli się nad tym zastanowić, no to rzeczywiście to jest chyba jedyna technologia, która pozwoliłaby na masowe zbieranie danych o nas. Czyli te wszystkie informacje zwrotne albo byłyby pobierane za naszą zgodą w czasie rzeczywistym i to by były te takie bardzo ważne dane odnośnie naszych emocji, Ale także taka technologia byłaby chyba jedyną dostępną, byśmy mogli świadomie wysyłać informację zwrotną, tak? Nic to nas nie kosztuje już mniejszym nakładem sił niż wysłanie impulsu elektrycznego za pomocą myśli, za pomocą impulsu elektrycznego, no już łatwiej nie można. I myślę, że ludzie w to by poszli. Aczkolwiek zaczyna się niewinnie od podania kodu, <laughs> od podania kodu pocztowego przy kasie w Castoramie. I Klaus Schwab zdaje sobie sprawę z zagrożeń. On to troszkę próbuje rozbrajać, ale mimo wszystko zarysował wizję świata, w której system już tak dobrze zna każdego obywatela, że wybory polityczne nie są potrzebne.
Technology now is, and digital technologies mainly have an analytical power. Now we go into a predictive power, and we have seen the first examples, and your company very much involved into it. But then the next step could be to go into a prescriptive mode, which means you do not even have to have elections anymore, because you can already predict, and afterwards you can say, why do we need elections? Because we know what the result will be. Can you imagine such a world?
Sami rozumiecie, po co tracić czas na chodzenie do lokalu wyborczego, generować ślad węglowy, prawda? Skoro i tak nasze wybory są już przewidziane. No i tutaj w skali makro, w skali kraju wiadomo, na kogo ludzie zagłosują. A w takim scenariuszu demokracja byłaby już nawet nie tyle co listkiem figowym, ale samym ogonkiem od tego listka. Na końcu materiału zawsze Was proszę o komentarz i informację zwrotną, ale w tych okolicznościach to jest chyba nie na miejscu. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, czy tutaj, czy na portalu syp.tv, tam Was nic nie śledzi, więc się nie bójcie, nawet nie trzeba konta zakładać. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.